Tak jest, wszystko działa. Jesteśmy na targach w Poznaniu. Stanowisko Energy Gruppi. Prezentujemy na nim agregaty prądotwórcze fabryki Energy, dystrybutor BLUESUN na terenie Polski. Pokażę Państwu, jak to teraz wygląda. Mamy do zaprezentowania jednostkę rentalową, model E Y R dwadzieścia K, maszty oświetleniowe LEDowe, małe agregaty, który jest tutaj, oraz wersję Industrial, to jest agregat przemysłowy na silniku Perkinsa. Pawilon osiem A, stoisko dwadzieścia dziewięć. Serdecznie zapraszamy.
Właściciel samochodu marki Skoda o numerze rejestracyjnym Z S trzysta cztery V A proszony jest o podejście do swojego pojazdu. Rejestracyjnym Z S trzysta cztery V H proszony jest o podejście do swojego pojazdu.
Agregat E Y R dwadzieścia K, silnik Kohler, chłodnica Linz, panel Koma, gniazda przyłączeniowe. Tutaj mamy agregat E Y siedem T B E, agregat trójfazowy z możliwością automatycznego rozruchu. Sterownik Lovato, przyłącze silnik Honda G X trzysta dziewięćdziesiąt, rozruch elektryczny. Tak to wygląda.